Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Michał Cichy, MMAPL, a ze mną Artur Górski, pięściarz zawodowy. Witam, Artur.
Witaj, cześć.
Artur, słuchaj, na początek jesteśmy w Akademii Boksu Lisia Góra. Jak się trenuje u trenera Adama?
Bardzo dobrze, jestem od początku mojej kariery z trenerem i zamierzam dalej, że tak powiem, trenować pod skrzydłami trenera Adama.
Ostatnia walka nie poszła, ale wiem, że jest mocna żądza rewanżu.
No zgadza się, jest bardzo, bardzo mocna żądza rewanżu, tak jak to podkreśliłeś. Ja uważam, że walkę kontrolowałem, przypadkowy cios, tak jak sam przeciwnik się wypowiadał, że nawet sam nie wie, co się stało. Później już sam się motał, bo cały czas jakiś inny wywiad dawał. No i dlatego trzeba będzie to wyjaśnić.
A coś ostatnio też widziałem, ale czy jest w ogóle szansa, że ten rewanż się w niedługim czasie odbędzie, czy są jakieś problemy?
Słuchaj, ja jeszcze o rewanż nie prosiłem, a on już kategorycznie powiedział, że nie chce, no to chyba o czymś to świadczy. Natomiast rozmawiałem z moim promotorem i mówił, że zrobimy dwie walki i będziemy się starać o rewanż.
Słuchaj, ostatnio coś widziałem chyba, wypowiadałeś się o Kasjuszu Życińskim, jeśli się nie mylę, u mojej koleżanki w wywiadzie.
No zgadza się, zgadza się, może trochę i nas poniosło. Słuchaj, no to jest troszeczkę, no irytuje mnie już ten temat, bo z tego co widzę, no tutaj chłopacy, my sportowcy zapierniczamy dwa razy dziennie całe życie, a tutaj jakiś gościu, co nie wiem, on tam akurat trenował, nie? Ale mówię tutaj stricte o freak fighterach. Nie mają wiele do czynienia ze sportem, a są na pierwszych okładkach stron internetowych, gazet. To jest po prostu denerwujące, no i stąd taki mój komentarz.
No właśnie, był taki moment, że polski boks stał bardzo dobrze. Teraz mi się wydaje, że jest trochę w kryzysie. Jak w ogóle ocenisz obecną sytuację boksu i czy to też wpływ, najpierw było sportowe MMA, tak naprawdę wypierało trochę kibicowanie w boksie, a teraz jeszcze doszły freak fighty.
No na pewno jest to, że tak powiem, konkurencja dla boksu. Zawsze tam jakieś osoby, co no po prostu to ludzi ciekawi, bo tutaj wiadomo, jak jest dwóch zawodników, którzy trenują, czasem ta walka jest nudna, a wstawisz dwóch gości, którzy niewiele umią, potrenują miesiąc, jakieś takie dziwne techniki, jakieś latające kolana, jakieś ataki na kostki, no, sami nie wiedzą, co robić, no po prostu to może czasem wygląda efektywniej, może stąd to jest, ale ja myślę, że boks się obroni i takie prawdziwe MMA niż jakieś tam freak fighty, to z biegiem czasu mi się wydaje, że zniknie.
A ty myślisz coś o startach w innych formułach, czy tylko w boksie? Może do MMA byś poszedł, bo z tego co słyszałem, doświadczenie w judo jest spore.
No jest, mam doświadczenie, dość duże bym powiedział nawet w judo, bo to było mój pierwszy sport, jaki zacząłem. Natomiast na chwilę obecną skupiam się stricte na sporcie, mimo że ostatnia walka nie poszła, planuję się na pewno zrewanżować i na chwilę obecną mocno iść w boks, z tego względu, że nawet choćby nawet to, że jestem młody i trzeba jeszcze troszeczkę zaistnieć, żeby coś później, nie wiem, kogoś wyzwać czy coś na jakieś <laughs> głupoty, że tak powiem.
A jakieś propozycje nie były w MMA?
Nie, na chwilę obecną nic nie było, a może kiedyś z biegiem czasu coś się pojawi.
No to cóż, życzę, żeby się udało doprowadzić do rewanżu i powodzenia w dalszej karierze.
Dzięki wielkie.
Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.